Witajcie w PlayStation 5 News, czyli w pierwszym filmie z cotygodniowego cyklu materiałów, które będę dla Was tworzył. Myślę, że będzie to fajna opcja dla kogoś, kto kupił konsolę lub planuje kupić nową konsolę Sony i chciałby być na bieżąco z informacjami, które jej dotyczą. Sam po zakupie zauważyłem, że dużo czytam na temat tego, czy pojawiają się jakieś newsy odnośnie upgrade'ów do starszych wersji gier, czy są też jakieś informacje o nowych grach lub po prostu bardzo interesują mnie ciekawostki odnośnie nowego sprzętu Sony i myślę, że fajnie jest mieć taki zbiorczy materiał, który możecie sobie raz na jakiś czas obejrzeć i uzyskać moim zdaniem najciekawsze informacje z danego tygodnia. Zaczniemy od Wreckfest, czyli bardzo pozytywnie przyjętego przez graczy tytułu. Sam osobiście nie miałem możliwości zagrać jeszcze, ale osoby, które już grają i mają PlayStation 5, na pewno się ucieszą, że wprowadzą patcha z update'em do wersji na nową konsolę, który wprowadzi zmiany typu dynamiczny brud, ulepszone cienie, wyższa rozdzielczość tekstur, więcej roślin, good rays, cokolwiek to znaczy, nowe efekty wizualne dla śladów opon, efekty dotykowe DualSense i znacznie skrócone czasy ładowania. Patch ten pojawi się 1 czerwca. Minusem jest to, że musimy za niego zapłacić około 40 zł. Ratchet & Clank, czyli gra z 2016 roku, którą każdy z posiadaczy PlayStation 5 opłacający PS Plusa ma w swojej kolekcji z uwagi na PlayStation Plus Collection, lub jeżeli nie opłacacie PS Plusa, to Sony udostępniło ją jakiś czas temu za darmo, a teraz możecie w nią zagrać w 60 klatkach na sekundę i w natywnym 4K. Polecam sprawdzić, wygląda to naprawdę bardzo fajnie i mimo iż gra ma 5 lat, potrafi zrobić bardzo pozytywne wrażenie.
Are you ready to be a Galactic Ranger?
W mijającym tygodniu CD Projekt wyspowiadał się przed inwestorami, przedstawił plan rozwoju na kolejny rok czasu i w tym planie ujęty był Wiedźmin 3 Dziki Gon oraz Cyberpunk. Dla posiadaczy PlayStation 5 najistotniejszymi informacjami było to, że obie gry w tym roku dostaną upgrade'y do wersji na ich nowe konsole. Nie poznaliśmy szczegółów, ale warto wiedzieć, że cały ten bałagan związany z premierą Cyberpunka w zeszłym roku nie wpłynął negatywnie na plany wydania tych ulepszeń i otrzymamy je na pewno w tym roku, przynajmniej takie są założenia od CD Projekt Red. Gdy tylko będzie coś wiadomo więcej, oczywiście dam Wam znać. Przypomnę, że ulepszenia te mają być darmowe dla osób, które już posiadają te dwie gry.
30 kwietnia premierę będzie miał trzeci ekskluzyw Sony na konsolę PlayStation 5. Mowa tu o Returnal, czyli grze studia Housemarque. Jest to studio, które wcześniej nie tworzyło gier typu AAA, czyli takich największych tytułów, więc zobaczymy, jak im to wyjdzie, a póki co możecie sobie obejrzeć najnowszy zwiastun, który pokazuje troszkę więcej, bo mimo iż do premiery pozostało niewiele czasu, to tak naprawdę wiele aspektów tego tytułu wciąż pozostaje tajemnicą.
Hope.
Genshin Impact, czyli bardzo popularna i świetnie podobno zarabiająca gra, otrzyma patch do wersji PlayStation 5, który ma poprawić wizualia oczywiście oraz dodać możliwości wykorzystania kontrolera DualSense. Nie wiadomo jeszcze, kiedy update pojawi się, póki co mamy krótki teaser zapowiadający tą wersję.
Opening box of Adepti tricks. Rain Cutter! Oh, is it time for me to join you? See?
Graczy The Elder Scrolls Online zapewne ucieszy fakt, że wypuszczona zostanie rozbudowana wersja na konsolę nowej generacji. Jak twierdzą twórcy, zapewnić ma ona ogromny skok jakościowy. Lista zmian jest naprawdę pokaźna i zawiera ona zmianę liczby klatek na sekundę na 60, zwiększoną odległość rysowania obiektów, poprawiony antyaliasing wysokiej jakości tekstury, ulepszony odbiór, czyli ogromny wzrost poziomu szczegółowości i realizmu w grze, poprawiony został ambient occlusion, wprowadzono SSGI, który tworzy bardziej realistyczne i naturalne oświetlenie oraz zwiększa poziom szczegółowości cieni. Poprawie uległ również Depth of Field oraz czasy wczytywania, które mają być zmniejszone o co najmniej połowę. Trzeba przyznać, że jak na darmowy patch do gry MMO wygląda to naprawdę obiecująco. Ulepszona wersja pojawi się na konsolach PlayStation 5 już 8 czerwca. To wszystko na dziś, na kolejny news zapraszam za tydzień. Na razie, cześć.